Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Mamy sobotę rano, piękny deszczowy dzień. No cóż, musi być i taki. Mamy wrzesień, a więc wszyscy się pewnie tego spodziewali, choć nie ukrywam, że liczyłam, że ten wrzesień będzie piękny, słoneczny, gorący, no bo wakacje były jakie były. Mamy 8:30 i Kundzia jedzie na paznokcie. Zobaczcie, jakie już mam odrosty. Jadę właśnie na pazurki. Myślałam, że będę jechała z Nikolą, bo mamy wrzesień, Nikola wraca już do zajęć i wydawało mi się, że w tą sobotę ma zajęcia dodatkowe. No niestety wczoraj dostałam SMS-a, że zajęcia się rozpoczynają od przyszłej soboty. A wiecie, dla mnie to wygodne, bo ja ją sobie zawożę, zostawiam na zajęciach i mam 2 godziny na coś. I wtedy bym miała na te paznokcie, a tak to po prostu będę siedziała na paznokciach, a Nikola śpi. A więc niech sobie śpi, pierwszy weekend po tygodniu szkoły, niech sobie dzieciak odeśpi. A ja jadę, pogoda jest jaka jest, my oczywiście mamy rzeczy na grilla, czy będziemy grillować, nie wiem, zobaczymy. A więc tyle, kochani. Zapraszam Was serdecznie do oglądania mojego kolejnego odcinka. Małe zmiany tu na tarasie się zadziały. Ktoś powie, po co? Przecież już niedługo nie będziecie tu mieszkać. No jeszcze trochę tu pomieszkamy, a ja po prostu lubię mieć ładną przestrzeń dla siebie tam, gdzie jestem. A więc zapraszam serdecznie do oglądania. Jadę, pędzę, pędzę, powolutku jadę, bo pada deszcz, to wiecie, wolniej się jedzie, a więc oglądajcie. Idę już z paznokci, zobaczcie jaka jesień, pełno liści. No i niespodzianka, zrobiłam sobie podobne, jak miałam poprzednio. Ważne, że skrócone i odrost zrobiony. O, tak się prezentują. Patrzcie, żeśmy przyjechali do Tediego, a tu już pełno ozdób świątecznych. Ale najlepszą rzeczą jest tutaj taka wiedźma. 140 zł. <laughs> Wtedy mi jeszcze pełno słodyczy halloweenowych.
Przyjechałam na budowę i powiem Wam, że im częściej tu przyjeżdżam, <laughs> tym bardziej mi się podoba. No ten przód domu mi się bardzo podoba. Jest taki jaśniutki. Mam momenty, że żałuję, że nie zrobiliśmy całego w bieli. Może tylko w oknach i tu w wejściu ten grafitowy kolor. No ale robiliśmy zgodnie z projektem. Tak postanowiliśmy, że wszystko robimy zgodnie z projektem. No dlatego jest tak, jak jest. No jest ładnie, no. Jest ładnie. Na pewno piękniej niż ten ceglany i betonowy wygląd. No i co muszę powiedzieć, to mega jestem zadowolona, że podjęliśmy decyzję, żeby te belki były w kolorze drewnianym, bo według projektu są chyba białe. Naprawdę jestem zadowolona z dwóch kwestii. Z kwestii wizualnej, to jest jedno, tak ociepla trochę ten budynek, a druga to z kwestii czystości. Na tej bieli to by był ciągle syf, takie zacieki, a jednak na tym drewnie tego nie będzie widać. No tak mi się wydaje. Dobra, jedziemy do domu szykować rzeczy na obiad. Dziś na obiad grill. Jak słyszycie, brzęczki tutaj na krety tłuką. Sobcio ponastawiał automaty, żeby tu mu żaden dziadyga nie kopał. No i wróciłyśmy już z Nikolą do domu. Coś tam chapnęłyśmy na szybko. I zrobiłam mięsko na grilla, bo tak jak już mówiłam wielokrotnie, my w soboty rzadko kiedy gotujemy tradycyjny obiad, no ale coś jeść trzeba. Dlatego dziś będzie boczek, mamy tu przyprawiony boczuś, a też przyprawiłam skrzydełka a la Sebastian. Do tego zrobię sałatkę taką, wiecie, pomidorki z mozzarellką, z bazylią. Ziemniaki koniecznie pieczone, takie wiecie, w żarze, a więc będzie co jeść. Naprawdę, wręcz bym powiedziała, że jest bardzo dużo, ale my zazwyczaj robimy dużo, bo głównie nie jesteśmy sami na tym grillu. Bywa, że ktoś po prostu wpadnie, dlatego wolimy zawsze mieć więcej, a więc przygotowane. A teraz się zbieramy, jedziemy z Nikolką na hulajnodze, albo na hulajnodze i rowerze, albo na dwóch rowerach, zobaczymy.
Jedziemy na cmentarz, a potem wstąpimy sobie na lody. Mamy tu nalewane lody, tak zwane włoskie, przepyszne, a więc sobie skoczymy, ale jeszcze się zastanawiam, czy najpierw na lody, potem na cmentarz, albo odwrotnie. Zobaczymy. Zobaczymy, to mamy jeszcze w planach, a potem już nic. Naprawdę, potem już nic, potem już głównie odpoczywanie. Jeszcze muszę poskładać pranie, bo gdzieś tam mam, wiecie, jeszcze jakieś takie niedoróbki. Poogarniać troszeczkę. O, moje kwiaty, jakie piękne, widzicie. No, ale głównie jestem ogarnięta i obrobiona. Jak widzicie, włosy mam związane mocno w kitę, niezbyt świeże. I pewnie jesteście ciekawi, gdzie grzywka. No, Kundzia już zapuszcza grzywkę, już mi się <laughs> grzywka znudziła. A Sobcio mówił, nie obcinaj grzywki. Mówił, będziesz żałowała. No i żałuję. Nie minął miesiąc, a ja już żałuję. Sobcio idzie do garażu, bo żem mu tam naprzestawiała. Idę właśnie cię opieprzyć. Idę, bo przyszłam tu po rower i przecież... Nie denerwuj mnie.
Kurwa, bo tam przypierdolę, to zobacz.
Pierdolnik tu taki, że to ręce opadają.
To nie jest pierdzielnik, to jest... To tak musi być tutaj.
Roweru nie mogłam swojego wyjąć.
W nowym garażu też tak będzie.
<laughs> Przygnieciony jakimś telewizorem popękanym, jakimiś śmieciami. Już nie wspomnę, że Nikoli siadełko jakoś się oderwało. Coś ty tu narobił po prostu. Już powiem wam, że już się tak zdenerwowałam, że już miałam motor wziąć i jechać na tą przejażdżkę rowerową.
No tak.
Będziesz miał, misiu, zakaz wchodzenia do garażu, jak będzie taki bałagan.
Właśnie ty nielegalnie się dostałaś do mojego garażu. Jakim cudem?
Legalnie dostałam od swojego małżonka klucze w teleprzedni.
To ja dałem tylko na chwilę. Chodź nakręcać.
Tak? W teleprzedni, jak jeszcze mi ufałeś, a teraz cię poprzestawiałam, zaraz mi odczepi. Zaraz to co mnie w nos.
Możesz posprzątać tam. <laughs> Za karę.
A, my już po grillu. Zobaczcie, jak widzicie, tylko był boczek dziś do jedzenia, bo skrzydła mój mąż spalił. <laughs> Zajął się robotą, tutaj jakieś kabelki sobie ciął i mu się spalił. Ale nie to chciałam wam pokazać. Zobaczcie, jakiego <laughs> szparaga sobie zrobił. Niesamowicie wygląda ten szparag. Misiek, on się nie nadaje. No hej, witam się z wami w kolejnym dniu. Mamy niedzielę. No pogoda, powiem wam, dupy nie urywa. No widać, że to wrzesień. Moja mama coś mówiła, że do 10 będą takie upały, a wcale tych upałów nie widać. Kundzia się właśnie ogarnęła, wykąpałam się, umyłam sobie głowę, ogarnęłam sobie tą grzywkę, ale powiem wam, że już Już mi się nie podoba. Już mi się nie podoba. Może to nie jest do mojego rodzaju włosów. Może to nie jest do mojej twarzy. U innych dziewczyn te grzywki wyglądają pięknie, no ale jakoś nie jestem <laughs> zadowolona. A Sobcio mówił, nie obcinaj, będziesz żałowała. No mówił, mówił. Mówił, choć on, powiem Wam, że zmienił zdanie, bo jak sobie tak ułożę włosy i mam tą grzywkę, to on mówi, że pięknie wyglądam. No, więc chyba mu się trochę spodobało. No ale Kundzia już zapuszcza. Już koniec <laughs> grzywki. Teraz zapuszczam. A więc mamy niedzielę, gotujemy obiad. Tradycyjnie u mnie w niedzielę dwa dania. A więc już się gotuje rosół z kaczki. Powiem Wam, że z kaczki, przyciszę ten telewizor, bo mam pogłoszone i tutaj dźwięki słychać. Z kaczki jest najlepsza, więc rosół z kaczki się gotuje. Zrobiłam już sobie sos z kurczaka, taki śmietanowo-koperkowy, a więc sos już mam zrobiony, ziemniaki obrane. Zostało mi tylko zrobić buraczki do tego. A więc dzisiaj będzie taki obiad. A więc zrobię te buraczki i tyle. I tyle. Muszę trochę ogarnąć chatę i tyle, co mam dziś do zrobienia. Moje dziecko wróciło chyba na rosół. Niedziela to dzień spa nie tylko dla Kundzi, ale też dla Kunoliska. <laughs> Zobaczcie wariatkę. Zawsze ją tak trochę podsuszam i później jeszcze lata tak jak opętana. Jak opętana. Muszę ją zapisać koniecznie do fryzjera, ale zanim ją zapiszę, no to wiecie, trochę się zejdzie, bo pani pewnie za jakiś tydzień ją przyjmie. A już była tak brudna, tak brudna była. Jak zmokła kura teraz wygląda. <laughs> Kunolisku! Zobaczcie, z naszych pomidorów, ile wyszło soku pomidorowego jeszcze. Jeszcze mi trochę zostało tych pomidorów. Z reszty zrobię sos na Instagramie, taki króluje sos z pieczonych warzyw. O, tak to nazwę, czyli pomidor, papryka, dużo czosnku z serem fetą. Zapiekamy to w piekarniku, potem wrzucamy, blendujemy i mamy taki sos. Dodajemy bazylię i makaron. A więc takie coś zrobię też ze swoich pomidorków. Jeszcze mi zostały. No i tu mamy trzy takie dzbanki soku pomidorowego, a więc jak widzicie, no trochę tych pomidorów swoich jest, żeby jakieś tam przetwory porobić. My tam słoików nie wiadomo jakich nie robimy, ale tak jak do leczo, do zupy pomidorowej przeciery, czy właśnie tu przecier taki pomidorowy a la sok, to tak, jak najbardziej w sezonie tym takim pomidorowym korzystamy ze swoich pomidorów. No i oczywiście co? Niedziela, jak to niedziela, przelatuje przez palce. Kundzia właśnie sobie wyprasowała koszulę. No trzeba się szykować na jutro do pracy. No cóż, przeleciała nam niedziela, koszula wyprasowana, rano pobudka. A więc mam nadzieję, kochani, że ten filmik Wam się podobał, taki weekendowy filmik, bo z całego naszego weekendu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mamy już niedzielę wieczór. Kundzia zrobi sobie zaraz herbatkę. Taki typowy relaks. Jestem już wykąpana. Jeszcze sobie włosy splotę w warkocza. Dzięki temu, wiecie, jutro będą takie pofalowane i nie będzie trzeba z nimi dużo robić z samego rana, jak wstaję. A więc dzięki, że byliście. Do następnego. Pa!